Były ceny dobre.
Prowadziliście 1, trafiłem.
Tylko troszkę, tylko zimna woda jeszcze jest.
1000 złotych na tydzień.
Moja!
Jej.
Ale krzyczałeś.
Sorry, machnąłem się ręką. Dobra, dobra, daj.
Widzicie?
Wystarczyło.
O, w buty się leje, w buty, w buty, w buty, Łukasz.
O, napoje już, już, po nikim.
Nie, obok, na szczęście obok, Łukasz, obok.
But się wlał.
No nie, nalało się do buta.
Zakręcił.
Nie, obok.
Weź,
A trudno.
Ale musisz zakręcić, bo te...
zainterweniuj.
Co ty, Łukasz, co?
Będziesz pił z bucika jak szampana, no.
Sportowych wrócisz.
Przewidziałem to i poprzednio postawiłem buty właśnie.
Trzeba było zakręcić po prostu.
Po prostu butelkę zakręć właśnie.
Dobra.
Bez flaszka rozebrał.
Łukasz, kaczkę mam na pewno, widziałeś?
Tak, kaczkę mamy.
Smoczka nie widzieli.
Bo fruty nie, jak ktoś nastawił.
Do prania pójdą buty.
Wnuczkę zasunął do buta. Ci wnuczkę zasunąłem czy torebkę?
Tak, tak.
Dobra.
Nie, mało rano kaszki nie zjadła. 1-0.
Tak.
Idzie.
Jest, jest.
Jest.
Coś pięknego.
Wspaniale, co?
Bardzo, tak. No jest.
No graj jeszcze, no.
Ojej, niewiele brakowało.
No, no.
Dobra, idę się przejechać.
Gdyby ona szybciej do mnie doszła, to by było łatwiej, ale on tak...
Trzymajcie się do jutra, ewentualnie jutro przyjadę.
Na razie. 2.
Jutro nie ma, ale cześć, cześć, cześć.
No nie odskoczyli, no.
Mam.
2-0.
Dwa.
Ja.
Patrz, to Jerzy. To Jerzy.
Dawaj, kula.
Jurek.
O tak.
Mam. Mam! Kurde, mam!
Albo i nie mam.
No mam, ja zagram do ciebie, ty zagrasz do mnie albo do Jacka.
Przyjadę się jeszcze trochę posiedzieć.
To tak siatkówka.
Jutro jesteś?
Przyjadę jutro.
Także.
Do teścia dzwoniłem, bo zapomniałem mu życzeń złożyć.
3. 3-0.
To na stały jest lepiej.
Tak? Na stałe?
Uważaj, Jurek.
No ale dzwoniłem.
Jurek.
Jestem jest.
Tak.
4.
Chodź.
No dobra, koniec zabawy. Tak, kończyłem tylko
Dobra, już.
Dobry.
4-0.
Tak.
Już pilina stąd wygrana.
No tak.
Mam.
Graj się.
Mało.
Moja!
Pole.
Graj, graj.
Uważaj.
Dziewięć.
Jest, jest, dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. Dobrze jest.
Wszystko dobrze. Uważaj.
Rozegraj, rozegraj, Andrzej.
Idziesz, idziesz, o kurde.
Grają.
Uważaj.
Moja!
Zostaw.
Graj się.
Uwaga.
Tak. Jemu wystawiłeś, nie nam.
No!
Jemu wystawiłeś się nam.
Myślałem, że wejdzie tu. Ja gram drugi.
Sorry.
Wynik 1-4, tak?
1-4 i poszło. Rozpędziła się maszyna.
Uwaga.
O tak.
Ja!
1-1, 1!
Graj, Andrzej, graj, graj!
Dobra.
Dobrze, nic, pole, pole!
Graj, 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 Łukasz, spokojnie w górę, spokojnie, oddam.
Ja!
To nie było spokojnie.
O, nie, to nie było super.
Zaraz spokojnie.
Graj, ale skocz!
Nie, dawaj.
Dlaczego nie?
Tutaj.
Komu?
Dawaj, jeden, jeden.
Dobrze, dobrze, śmiało.
Co za zuchy.
Au.
Jej, jej.
2-4.
2, 4.
Kurde.
No, jedziemy.
Ja cały czas.
O Jezus, nie powinien się tak męczyć.
Się zawahałem, no.
Dzisiaj to rozumiem, bo myślałem.
No właśnie. Musi chociaż pomęczyć tobie.
2, 4.
2, 4.
O tak. Tył. Tak, tak, tak.
Grajcie.
Odejdź.
Tak, pięknie. Dobrze. Jeden z lepszych ataków.
No.
3, 4.
To z dwóch nóg.
Uch. Stabilny byłeś.
3, 4. Uwaga.
4, 4.
Ja!
Dawaj, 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 mam.
Grajcie!
Łukasz.
O,
Ej,
Nie bój się.
o.
Sorry, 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 sorry.
Sorry, Łukasz. Sorry, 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 sorry.
5, 3, ja grałem tym. A ja nie, chyba nie, bo
5, 3.
5, 3.
tylko ja grałem 4-0, bo ja wchodziłem.
Nie, ja grałem.
Idziesz, Łukasz?
Wygrałem.
Nie, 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 nie.
Ja grałem na...
Wygrałem, no to.
Piękna piła.
Tak skupione, że o zuchy.
Grają. O ja. 4, 5, ja.
Hopa.
4, 5. Ja już?
Tak, bo potem ja.
Ty też grałeś, tak?
Tak, ja kończę.
4, 5.
Stachulek?
Jeszcze.
Proszę cię bardzo. O tak. Gramy, gramy!
Mam! Dawaj.
Dobry jest ten Stachul dzisiaj.
Jeden z lepszych.
O Jezu, nie w ta strona.
Artur raz.
Ta strona, dobrze.
6, 4.
Nie strona.
Słuchajcie, robisz chyba już jutro powołania.
Nie ma.
Tak, tak, dlatego ja tak tutaj gram.
Tak jest, z lucky loserem.
Tak. Tam musiałoby się co najmniej 15 nogi połamać. Może by ktoś do Jacka zadzwonił.
Chyba parę milionów. Dobra.
Śmiało.
Ole!
Ole, ole.
Znowu jeden z lepszych, tak mówię.
Też nie skaczę właśnie.
Ja też.
No dobra.
Przelobował mnie.
Dobrze, dobrze, panowie, no coś musi wejść, no nie możemy tak każdej analizować.
To masz opanowane perfekt.
Może ja nawet nie będę używał wyskoku, wiesz?
Nie, tym bardziej, że ja zawsze biorę tylko krótką, tam z tyłu to nie.
Ja bym się zastanowił, wiesz?
No, większa skuteczność jest taka.
Skuteczność jest na razie 100-procentowa.
5, 6.
Takie byle co, klepnął i weszło.
Nie takie byle co, nie, nie, to było przemyślane.
No i zobacz, Stasiu. Ja myślałem, że dla ciebie coś mocniejszego trzeba, ale tu...
I na takich zawodników wybicie.
O tak. O tak.
Dawaj, dawaj, Łukasz, dawaj brawo.
Brawo, brawo.
Pole.
Brawo, brawo, brawo.
Cios! Ale monster blok!
Nie, blokiem.
Dobrze zagrał.
Blokiem wszystko super.
Blokiem.
Ale potężny blok.
Sławek, z taką wagą nie wygrasz.
Wyniczek.
Ja próbowałem piątką, dlatego nie miałem szans.
No już.
Po 6.
To wagą węgla łatwiej przeżyć.
Nie do przejścia było. To była ściana.
Włożyłem łapę.
U nas!
Machnąłem, machnąłem.
Do góry tak jest.
Ja, o cholera, będą punkty.
7, 6. Tak czy tak, Mirek, a propos tej sytuacji jednej z tych tam wielu, które były.
Nie, nie, spędziłem.
Nie, weszło, wiesz?
Nie stój tylko od razu już wiesz.
Weszło, weszło. Bo ją tu nisko brałeś, to jest ziemię
On jak będzie grał po skosie, to zobacz, tylko robię krok i on biorę. Wiesz, a tam na prosto ciężko jest wejść, wiesz?
Uważajcie na cwaniaka, bo on dobry jest. O, dobry zawodniczek teraz.
Ten cwaniaczek.
Tak, zobaczcie, jak to zagra teraz. Mówiłem?
Próbuję.
O tak. Brawo.
O Jezu, idealna.
Śmiało.
O!
Tak idealna.
Super piła.
Brawo.
Super piła. Tak się tylko mamy i...
Brawo, brawo, panowie.
O 7.
Tylko to.
Tylko takie będzie dobrze.
O jest, szok.
O, już się nastawił na to.
Nie, bo teraz to powinieneś się pobiec, tam sobie wypić coś, przekąsić i przybiec tu i...
Gdybym nie ten blok, to trafiłem. No.
I wpierdolić.
Wszystko jest możliwe.
O 7.
Po 7.
O tak. Tył. Dobrze.
Bala,
Kurna.
Dobra.
Mirek, zostaw, Artur ci dobrze, ty
Na wykroku grać.
Dobrze, tak?
No zostawiłem, tylko
jesteś...
Na wykroku.
zmyliłem.
No masz.
Co?
Mówiłem dawaj, ale już ruszyłem to.
Opanowane.
8, 7, 8, 7.
8-7.
No moja, co? O tak.
Tak, Jasula, nie ma litości.
Graj, graj, graj.
Przebij.
Przez na pozycję.
Jest?
Dobra. Minie, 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 minie.
Przebiję!
Kurwa, dobra. Graj, Jasiu, graj.
Dobrze.
Mam, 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 mam.
Grajcie, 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 grajcie.
Dobrze.
Brawo.
No, u nas.
U nas, u nas!
Jest, jest!
Graj jeszcze, graj, graj!
Cholera!
Ej! Raz.
O Jezu, kochanie.
Kurwa.
Nie nasze, tak, panowie?
Jurek,
Wiem,
Ja może
potrzebujesz tlenu trochę?
ciężko
lepiej, wiesz,
Tak!
Tlenu troszkę?
10!
musiałem wyhamować, bo Juru idzie.
Nabiegałeś się, co?
Wynik.
9, 7.
9-7. Publiczności się podobało.
Do góry, do góry.
A, nic nie widać, oj. Dobrze.
Dobra. Grają?
Kurwa mać.
Ale się rozkręciła maszyna.
Brawo, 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 ładnie, ładnie.
To jest...
Chodzę,
Wydaje mi się, że to już jest nie do zatrzymania.
10, 7.
To jest walec, który to wypierdol.
Tak. Śmiechy zgasły. To się coś nic nie mówi.
Co wam się stało?
Powiedz coś trochę twojej drużynie, jak mają grać, bo coś jakiś chaos im.
No nie, no wiesz co, ja jestem pewny drużyny, wiesz, tylko wy coś tam gracie nie tak jak trzeba.
Oni poprykają sobie na razie, wiesz,
My nie tak jak powinni.
Tak.
do 15 mogą, wiesz.
Żebyś ty Stasiu wiedział, co my w tych termosach mamy.
Na słonko kurwa nie narzekają, no nie wiem, no.
Punkty.
10-7, uwaga.
Piękny cios, pole!
O tak!
Brawo, brawo.
Brawo, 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 11-7, brawo.
Brawo, Jakula, dobry plaster, dobry.
Wiesz co, i tak nie wiedziałem, jakim już brać i puściłem.
Jurek, masz jeszcze plaster trochę? To też zrobię tak, bo jak ja...
Do piasek.
Zobacz Jackowi, jak dobrze idzie po tym
Ja już
11 czterema.
plastrze.
do wtorku.